A, no, no, widzicie, ile kosztuje? No i fajnie, w ogóle skłamałem wczoraj. Miałem nie kupować. A kupiłem, kupiłem. Tak se uznałem. A wy se nie kupowaliście, no to nie wiem, cierpcie czy coś, nie? Się cierpcie. Wczoraj było za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, trzeba było kupić. A teraz co? Dupa. A za ten, ile jeszcze mi pozostało, żeby ten? No pięć dolarów. Jak pięć dolarów wbiję, to będę na zero. Mocne, co? Ale pewnie podrożeje, bo to cały czas drożeje. Więc y, trochę legenda. Nie sprawdzałem dzisiaj Jupina w ogóle, to wam sprawdzę na filmie. Mocne, co? Ta. Ten. Dobra, czekajcie chwilę, kurwa, to to ogarnę. Yy... Jakiś kurwa sing-cing przyniosło mi ten. tysiąc osiemset R M B dzisiaj kosztuje. To on powinien dużo więcej kosztować. To on powinien nawet może pod tysiąc sześćset podlecieć, bo to dla tysiąc siedemset wczoraj mówiłem. To pewnie pod tysiąc sześćset na małpie podleci ten kałach. To by było spoko. Już bym mógł w sumie ten. Wszystkie wtedy wziąć, wyprzedać, co mam. Bo by się wszystkie opłacały już wtedy. A czy inne rzeczy lecą? Trzeba by było posprawdzać, ale... Kurwa, szkoda, że ten, że tak wtedy... O, ej, teraz jest, to jest pojebane uczucie, po, popierdolone, bo wziąłem, miałem taki plan wcześniej, żeby tych Bloodsportów najebać cały ekwipunek, bo były zajebiste. Potem się wzięły, wyjebały i uznałem, no dobrze, że mam ich tylko, nie wiem, jedenaście czy coś takiego. I teraz znowu jest, jest mi kurwa przykro, że nie mam ich więcej. Ale czy teraz by je dokupować w sumie? Za trzysta osiemdziesiąt dolarów? Na małpie? No patrzę kurwa jak to rośnie. No patrzę ile to może teoretycznie dobić. Jak to zapierdala do góry, to nie rośnie, to zapierdala dosłownie. To jest taka ten, jest taki. Jakby to się dało flipnąć jakoś, kurwa. Ale to, ale to musi tysiąc, tysiąc złotych musi to dobić na floacie, żeby ten. A jakby dobiło tysiąc, kurwa? Ale wtedy by dobiło tysiąc siedemset tu. A dzisiaj już jest dziewięćset tam. A wczoraj było... Bloodsport. Ile, ile kosztuje aktualnie Bloodsport? Swoją drogą, wczoraj w nocy można było siedzieć na nich i e, e, napierdalać. Całkiem spoko wychodziły. No właśnie, z dziewięćset już. Za chwilę dziewięćset dwadzieścia będzie. Czy, czy dziewięćset pięćdziesiąt to jeszcze nie przesądzam, ale jakby wbiło tysiąc na R M B jak to jest? Kurwa, no właśnie. A na, a na Jupinie już tysiąc osiemset. Z tysiąc osiemset raczej wbija. No jest kurwa takie, takie ala, że może. Chuj, najwyżej nie będę jadł przez miesiąc.